Mam to dziś bezbożny w znaczeniu, w sumieniu, tutaj sumienia nie brak w dzieniu, tutaj w dzień, to w nocy, to promień. Jak uderza ten bezbożny taki odczuć, odczuć taki smak, odczuć taki rozkwit, tutaj chcę to podbić, tutaj pod to ziemię, bo to wszystko liczy znaczeniem, tutaj marzeniem, tu to jest stworzeniem, że to wszystko nie bezbożne, uroczenie, urocze właśnie, bo cię zaskoczę, jak to koło toczę, że to wszystko nie droczę, tutaj, że to przetoczyłem to koło, że ci masz to tutaj, dzisiaj smak owoc, taki to pomoc, pomocy wcale nie ma, kiedy tutaj, jaka pomocna ręka, nie wal, tutaj, że to, jak nie masz tutaj ręce, po co więcej, o tym pędzę, pędzę i to gadam, że ci jak to pędzie, pędzie mi na byka, liryczna potyka, tutaj pytak, potykam się więcej, bo to mam natchnienia, to tchnienie szersze, szersze wysłanie, to co chcę przekazać do was. Bo to jak odraza, od razu nie czaisz, tutaj jak to pyka, tutaj, że to wszystko liczy, przenika, przenika przez bólem, tutaj przez te ściany. Kiedyś nie słyszałeś, nie podobało się, a tu masz proste, tak to liczy to bezbożnik, jak to wszystko liczy urocznik, tutaj uroczy, tutaj uroczyłeś, tutaj pamiętaj, tutaj znaleźć sobie siłę, życia to wysiłek, wysiłek to międza, wszystko człowiek bez pieniążka gdzieś tam, tutaj czasem ci to brakuje, nie wiesz tutaj kogoś, ale tutaj sumienie wyje, że to wszystko niczym to bezbożne, Boga nie ma, jak to wszystko o tym myślę. Tutaj mam umyślę, trochę więcej siedzi, trochę leci, że to treści, także to powieści. Sumienie mnie gryzie, czasami to przemilczę, czasami to tak, muszę się tak wydrzeć. Tutaj spokój znaleźć to więcej niż to bardziej, aż będziecie szkopu w tym, że ty to pyka, że to myśli, tutaj lat statystyka, jak to wszystko, czego to wyniki. Tutaj wychodzi prosto z rytmiki, tutaj, że to nie zaniki, wcale nie pamięci, po prostu nie to, po prostu kręci. Będę tworzył Chelsea, tutaj, że to treści, wersik, bo to znalazłem to bezbożnik, że to wszystko, nie ma Boga. Tutaj człowiek, jaki od ciebie pował, tutaj nie napował, nie dać się to nim, że to chcieliby cię wyrwać niczym knif, życia syf, odbito od tej traumy życie tutaj, że to potok nie jest fajny, fajnie, bo to znajdę, znajdę własną wersją, bo to i to weszło, weszło i to zastanie.
Nie otchłani, tutaj bezbożnik, mam to powstanie, tutaj powstanie, powstanie z niepokoju, życie tutaj i to trzymać się do boju, życie nie pokroju, pokroju margines, życie nie odbić, tutaj zieliznę, liznę, wzrotę, tutaj pamiętam, tutaj mogę wspominać, że tutaj deptak, niczym to przez bożnik, tutaj to przez Boga, a może przez wiary, wiary, wiary w tego, tutaj, że to trzeba, trzeba tu ci czegoś, życia złości nie ma, tutaj trzeba, tutaj środka tu złotego, żeby znaleźć cel, żeby znaleźć, obrać własny tutaj ster, że to nie bezbożnik, wierz mi, tutaj jak mnie wierzeń, zwierzeń, bo to obudziło we mnie zwierzę. Masz bezbożnik żarnie, tutaj, że to żarcie za żarcie, wiem to otwarte, otwarte, mam to brzmienie, że to zrobię i tutaj doceniaj. I szczerze, bo chyba nie ma Boga, bezbożnik, że to nie miej mi za wroga, jaki ogar, to postaw, postaw tu na swoim.
Janek ma dzisiaj urodziny i